Panie trenerze, pierwszy mecz zakończony zwycięstwem 3-1, choć początek nie był łatwy tego spotkania.
Tak, to prawda, początek nie był łatwy, ale tylko i wyłącznie w postaci straconej bramki, bo my dzisiaj graliśmy koncertowo. W mojej ocenie naprawdę do tej pory tak dobrego meczu nasza reprezentacja Polski z rocznika 2007 jeszcze nie rozegrała. A sztuką jest przegrywać mecz i go wygrać, tak dobrze grając i jeszcze w takim stylu i w takich rozmiarach.
Przepiękna bramka z rzutu wolnego. Mieliśmy okazję patrzeć akurat zza bramki. Rewelacyjne uderzenie. Tutaj prosimy komentarz trenera, chociaż może być tylko jeden.
Ja powiem tak, że wiedziałem, że Jakub ją strzeli, bo na treningu, gdy ćwiczyliśmy te fragmenty gry, w identyczny sposób strzelił gola, co prawda z bliższej odległości, ale to była bramka. Ale ja chciałbym podkreślić jeszcze bardzo dobre zachowanie i kapitalną interwencję Bruno Klimka, gdzie przegrywaliśmy 1-0 i nie wiem, czy pamiętacie, na 2-0 była taka sytuacja, a to była nieprawdopodobna interwencja, bo ona była po rykoszecie i z bliskiej odległości, no to spowodowało, że dzięki tak naprawdę Bruno my dźwignęliśmy się i tak naprawdę po części też dzięki niemu wygraliśmy ten mecz.
I na koniec pytanie o siłę ofensywną, bo tych sytuacji bramkowych w drugiej połowie było sporo. Pytanie, czy to troszkę też zmęczenie rywala, pana zmiany, czy też to, że faktycznie Norwegowie troszkę zdziesiątkowani już w końcówce meczu?
My graliśmy tak dobrze, że ja robiłem zmiany tylko dlatego, że ktoś już po prostu dał z siebie maksa i brakowało go w niektórych sytuacjach na boisku. Ja jestem przeszczęśliwy, że my te sytuacje stwarzamy, bo jak stwarzamy sytuacje, to prędzej czy później będziemy po prostu je w większej ilości wykorzystywać. Gorzej by było i martwiłbym się, gdyby tych sytuacji nie było, a Norwegowie to naprawdę taki bardzo dobry, bardzo dobrze poukładany taktycznie zespół zorientowany na to, co ma robić na boisku.
Dawid, bardzo dobre spotkanie. Pierwszy mecz zakończony zwycięstwem 3-1. Mocna siła ofensywna, bo choć trzy strzelone bramki, to mogło być ich o wiele więcej.
No jak najbardziej. W pierwsze 15 minut mieliśmy problemy trochę z wyjściem. Norwedzy podeszli, tam przypadkowa bramka trochę, ale napieraliśmy i w końcu strzeliśmy tą pierwszą bramkę, drugą i trzecią.
Na drugą połowę wyszliście mocno zmotywowani. W takim razie, co trener powiedział w przerwie?
No, że jeszcze takiej gry dobrej nie widział. Chcę, żebyśmy grali na pewno nie gorzej. Powiedział po prostu, że mamy wyjść wyżej, lepiej i że ta pierwsza bramka w końcu wpadnie.
Dawid, na koniec jak oceniasz atmosferę na stadionie, bo oglądało was blisko 1000 osób, tak więc jak na młodzieżówkę naprawdę fajny wynik.
No, nie spodziewałem się tak dużej ilości osób, ale miło było, że przyszli nam pokibicować.